Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Wróżka Roza. Chciałam zaprosić na miesiąc lipiec, na horoskop miesięczny Baranki. Co prawda dzisiaj jest czwarty, ale to jeszcze początek miesiąca, więc nic straconego. No po prostu nie nadążam, moi kochani, tak to wygląda. Niemniej, no, kto będzie chciał, to posłucha. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonować, to jest horoskop ogólny, ale to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką dla Was. Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na bloga Wróżka Roza w zakładce usługi. Możecie zapoznać się z rodzajami wróżb, z cennikiem. Jeżeli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć wróżbę, dostaniecie przekierowanie wtedy na kalendarz, a gdy będą wolne godziny, powinny Wam wyskoczyć wolne godziny i możecie sobie wyznaczyć termin wróżby i czas wróżby. Co do godzin, to godziny są podane w czasie obowiązującym, jeśli chodzi o Europę, czyli no Warszawę, czyli czas, czas polski. Także no, są to horoskopy w języku polskim, także obowiązują też odnośnie um, polskich um, stref czasowych. Ja z kolei bardzo dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za to, że jesteście tutaj ze mną na kanale. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze, które uwielbiam czytać. Nie zawsze zdążę na nie odpowiedzieć, ale staram się zalajkować i postawić serducho, także dziękuję, że jesteście ze mną tutaj. Bardzo mnie to motywuje i cieszy. I oczywiście osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Póki co zobaczmy, co tutaj w miesiącu lipcu będzie się działo. Baranki, jeśli chodzi o finanse, zobaczmy, co tutaj się będzie działo. Już patrzymy, kochani. Co tu będzie się działo? No słuchajcie, bardzo dobre karty. No jest też sześć mieczy, więc też pozostawianie czegoś, może wyjazd na urlop, by doładować akumulatory, tam dostaniecie jakiegoś może natchnienia. Macie ogromny potencjał, dużo nowych pomysłów, słuchajcie. No i stabilnie, stabilnie, więc bardzo dobre karty, słuchajcie, rozwijajcie się tutaj. No też zmiany, może to mo- mogą być to zmiany, zmiany odnośnie finansów, zmiana domu, zmiana pracy, albo inwestycje w dom też, albo coś zupełnie nowego, jakieś nowe, nowe, zupełnie nowe projekty, które no tutaj dają stabilizację. Już patrzymy, ale też no wiąże się to z podróżami, także tutaj i dalekimi, i małymi. Tworzycie coś nowego, nowego, zupełnie nowego. Tu może będzie trzeba dokonać wyboru, czy będziecie się przeprowadzać, czy wyjeżdżać, czy będziecie na miejscu. Niemniej ogromny, słuchajcie, potencjał i yy, no taka transformacja, ogromna przemiana, także yy, też wejście w głąb siebie. Być może tutaj też jakaś praca artystyczna, może malarstwo, może yy, muzyka, może coś piszecie, jakąś książkę. No, odnośnie też tych podróży, też zmiany, ogromne zmiany. Słuchajcie, tutaj może jest też wyjazd na, tak jak powiedziałam, na urlop, by doładować akumulatory i później zaświecić i działać. Także słuchajcie, no fajne karty, także stabilizacja, płodność, projekty, no i wyjazd. Wyjazd być może związany z właśnie z wypoczynkiem, a później wracacie i działacie jak niczym wielka petarda, także fajnie. No i zobaczmy teraz, co u baranków w miesiącu lipcu, jeśli chodzi o uczucia. Baran, uczucia. Uczucia, baran. Mhm. Słuchajcie, albo macie do czynienia z osobą toksyczną, albo osoba, która ma problem z jakimś nałogiem i was to już dobija. Jesteście zmęczeni, albo być może wy jesteście uzależnieni od tej, od tej osoby. Coś tutaj jest, też zauważacie wiele tajemnic. No coś jest na rzeczy, tak? I wy już jesteście tą sytuacją zmęczeni i być może myślicie o zakończeniu, tak? Chcecie tutaj zachować równowagę, ale też no tak jakby przeczuwacie, że albo ta osoba coś przed wami ukrywa, albo być może wy coś ukrywacie też. To być może ma związek, tak? No ale zobaczmy, co tutaj nam karty dopowiedzą. Sprawiedliwość. Być może niektóre osoby myślą o już o rozwodzie, o zakończeniu po prostu związku, tak? Bo no ewidentnie tutaj jest koniec, jak dziewięć buław, dziesięć mieczy, czyli tutaj no coś szczeliło, słuchajcie. No nie wiem.
Może to jest też zakończenie z przeszłością u niektórych, tak? I dokonanie wyboru, kogo wybrać, tak? Może tutaj macie, macie kogoś może na boku, albo ktoś ma was na boku i podejmuje decyzję po prostu, żeby dla was no, uwolnić się, tak? Od toksycznej osoby, od toksycznego związku, by być z wami, tak? Że koniec ukrycia, dosyć, dosyć już tego. No, albo też wyjdą na jaw jakieś tutaj toksyczne rzeczy, toksyczne nałogi i, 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 i mm, no coś jest na rzeczy, tak? Także tutaj każdy yy, niech dopasuje to do siebie, jeżeli z wami nie rezonuje, to po prostu no, nie bierzcie tego sobie do serca. Niemniej tu ogromne zmiany, też tak jakby przemiany, tak? Przemiany, że wyjdą niektóre rzeczy na jaw i yy, no i kończycie. Kończycie pewien etap, jeśli chodzi o uczucia, tak? Być może wejdziecie w nową relację, taką już, że bez ukrycia, tak? Że tu czas na zmiany. No, czasem tak bywa, nie jest łatwo, także no życie. <laughs> No ale po co się męczyć, jeżeli mamy do czynienia z toksyczną osobą albo osobą, która ma mm, tak drastyczny nałóg, że was wyniszcza, tak? Więc to nie ma sensu, żeby na to tracić czas i energię. Nie o to chodzi. No i zobaczmy, kochani, co tutaj, jeśli chodzi o energie ogólne w miesiącu lipcu dla barana. No jesteście na rozdrożu, tak? Czy, czy, czy podjąć tą decyzję o rozwodzie, czy nie? Czy, czy może tutaj chodzi o naukę? Yy, może wyjazd i załatwianie tutaj spraw formalnych, tak? Więc tutaj dużo... Yy, no i odcinanie się. Odcinanie się od czego? Zaraz zobaczymy. Odcinanie się od nałogu, od toksycznych osób, od toksycznych yy, relacji. No może też od finansów, może tutaj będzie też, ale może tutaj chodzi również o yy, no, problem jakiś z alkoholem, tak? Więc może tutaj ktoś yy, może mieć coś takiego. Lub też no, może być ingerencja w ciało, tak? Że niektóre osoby mogą pójść na zabieg, tak? I będą się martwić. A może to być zwykła ingerencja w ciało, że pójdą po prostu się zaszczepić, tak? Albo jakieś zastrzyki. Coś tutaj jest na rzeczy. Albo zwykłe badania, jest ukucie, tak? Po prostu ukucie. Pijcie dużo wody, wody, dostarczajcie tutaj wody organizmowi. Spotykajcie się ze znajomymi, przyjaciółmi. No macie dylemat, tak? Tutaj na rozdrożu jesteście, jaką drogę obrać, tak? W, jak to dalej się potoczy. No, czas zamknąć yy, jedne drzwi i Zostawić przeszłość i pójść nową drogą, tak? Więc tutaj czas na zmiany, drogie baranki. No ale zobaczmy, co nam karty rady powiedzą dla Was. O co tutaj chodzi. Już patrzymy, o jakie tutaj zmiany chodzi. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości, tak? Także bez względu na to, co się tutaj dzieje, czy dobrze, czy źle, miej świadomość tego, że to jest Ci przeznaczone, tak? I żyj tu i teraz tą chwilą. Nie skupiaj się na przeszłości, tak? Nie wracaj do przeszłości, bo to Ci nic nie da. I staraj się y, otwierać na nowe, tak? Czyli tutaj y, no, po prostu otwierać się na zmiany, tak? Być, być, być y, y, otwartym, by no też nie było monotonii i nudy, nie? No i jeśli coś robisz, oddaj się całym sercem. No tam wychodziły Wam nowe projekty, nowe zmiany, więc yy, może tutaj chodzi właśnie o tą intuicję, o to wnętrze, tak? Bez względu na to, co się będzie działo, to otwórz się całym serduchem. Co ma być, to będzie. No, tak by to wyglądało, słuchajcie, kochani. No trochę trudne relacje w uczuciach, no ale czasem trzeba zakończyć coś, by wejść w nowe. Nie ma sensu tkwić w toksycznej i ciężkiej relacji. A może czas zmia- zmian, jeśli o Was chodzi, tak, że jeżeli jesteście świadomi tego, że macie jakiś problem z nałogiem, no to może macie świadomość tego, że niszczycie sobie i komuś życie i czas na te zmiany, więc tutaj no każdy ma swoją historię, każdy ma, że tak powiem, swojego mola, którego nosi, <laughs> jak to się mówi. No, ale jeżeli nie pasuje nie, te, ten horoskop, to nie musicie tego brać na, na, na serio, tak? Bo to może być przekaz do jednej osoby, także tak to wygląda. Słuchajcie, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do łapek w górę, do komentarzy, które uwielbiam czytać i zachęcam również do y, subskrypcji, tak? Osoby, które mnie oglądają czy słuchają, a jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A póki, póki co, jeżeli wyjeżdżacie na urlop, no to życzę Wam udanego wypoczynku, dużo miłości, kasiory, zdrowia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze. I spełnienia marzeń. Buziole, pa! Do następnego razu.